Tak, my generalnie rzecz biorąc jesteśmy cały czas w tym koszyku rynków wschodzących, rynków regionu tutaj Europy Wschodniej i bardzo często dzieje się tak, że jeżeli coś w danym kraju się dzieje, to reagują w tym samym kierunku mniej więcej pozostałe waluty z, z, z danego koszyka. I my doświadczamy tego również. Jeżeli na Węgrzech dzieje się coś złego, to złoty najczęściej też traci na wartości. Jeżeli tam forint, powiedzmy, zyskuje, to, to zyskuje złoty. I też odwrotnie, jeżeli, w zło-, jeżeli na złotym dzieje się coś, co jest jakimś impulsem dla walut tutaj naszego regionu, to te, te waluty też reagują. Ale trzeba też podkreślić, że te ostatnie lata, no, to jest jednak pewna różnica w reakcji inwestorów na poszczególne wydarzenia. Odstają od nas tak naprawdę najbardziej Czesi. Kwestia stóp procentowych, bardzo ważna kwestia, kwestia inflacji. To też bardzo mocno na tutaj postrzeganie waluty wpływa. Czesi czy Węgrzy rozpoczęli na przykład podwyżki stóp procentowych wcześniej niż Narodowy Bank Polski, w sytuacji, kiedy doświadczyliśmy no, narastającej już wyraźnie presji inflacyjnej, więc no, te kwestie takie związane właśnie z polityką monetarną, z polityką rządu, plus, tak jak mówię, w przypadku Polski ta bliskość wojny, to wszystko są czynniki, które bardzo mocno wpływają i co do zasady nasze waluty tych trzech krajów idą zazwyczaj w tym samym kierunku, ale da się dostrzec tak, takie okresy, kiedy następuje tutaj pewny rozdźwięk. I w przypadku tych ostatnich tygodni, no też mieliśmy taki rozdźwięk. Złoty zyskiwał na wartości, ale nie aż tak bardzo jak czeska korona czy węgierski forint. No ale te ostatnie dni, tak jak powiedziałam, pokazują, że wracamy jakby do, do tej głównej trajektorii, te waluty znowu zaczynały, znowu poruszają się w tych samych kierunkach. No i złoty też, no niestety, tak jak powiedziałam, wrócił do tych słabszych wartości.